Cześć, tu Madzia, ze mną jest Aga.
Jestem.
I my gramy Sackboy Wielka Przygoda. Dzisiaj przed nami rozkwit zwątpienia. Miał być w poprzednim odcinku, ale no niestety tutaj siły wielozadaniowe nas e, bardzo zajęły.
Mhm.
No, my za go nie znalazłyśmy tej kulki. W każdym razie teraz przed nami pięć kulek. Aga, tu będzie potwór?
<laughs> Będzie potwór?
Taka, no, no zobacz, co masz tutaj na tej.
No potwora?
O, patrz. Taki Tomek.
To jest jakiś... <laughs>
Nazwijmy go Tomek. Jeżeli będzie z nami walczył, to to będzie Tomek.
Aha.
No dlaczego nie?
Dobra, możemy, możemy, tak, możemy, no.
No w Amnezji był Boguś, no to tutaj może być Tomek.
<laughs>
O, znowu te te, a jakieś inne to są znudzone, patrz. <gasps> Laserum.
Znudzone.
Oj, ej, ile to przeciwników, znowu chyba mapa na ruski rok.
Oho. I najlepsze jest to, że pięć żyć tylko, Madzia. Mamy przesrane, a tego się nie wali? Nie.
To, oj, to byś tylko wszystko waliła.
<laughs> O, <laughs> I'm so sorry.
Ej!
Excuse us. <laughs> No nie zrobiłam tego. <clears throat> Boże, głos mi chwyta.
Obrażam się. Obrażam się.
<laughs> Kiedy to przyje... U!
Teraz. I chodź od razu na drugie.
Madzia! Oj, mój łeb!
Jest tam, gdzie zwykle.
<laughs> O, o maga. Tu, tu myślisz... Nie, nie będzie tu.
Nie, nie będzie. Oj, tutaj jeszcze gorzej trochę. Dobra, idziemy, chodź. A też? To tak jak gra w klasy, wiesz?
Tak.
Tylko mordecza.
O, Madzia!
Jest tam kulka, ja chcę tam kulkę.
O mnie? O, nie gadaj, że tu.
Ja sobie postoję. Ja się kręcił? Aha, bo kulka jest nad tobą, dobra.
A.
Ja już wszystko rozumiem. Weź się uspokój. Dziękuję.
<laughs> Aha.
A teraz się kręć znowu.
Ma, o, pięknie rozkminione.
Mhm.
Pięknie. I to patrz, pierwsza.
No co ja będę z nim w konflikt wchodzić? O.
O. Ale trytnąć raz trzeba było. <laughs> Ej, tu, tu ktoś u, użarł.
Ciebie?
Nie. <laughs> Mnie to już dawno. <laughs> O.
Dobra, ja chcę... Checkpoint, ja chcę Agę z powrotem. Czego ja mam stanę tu grać?
<laughs> Madzia przejdzie całą planszę.
Nie zdziwi mnie to?
<laughs> No nie, mnie też nie. O. A to co?
Aha. <laughs> To, to są punkty.
Aha. <clears throat> Ej, naprawdę tu checkpointa nie ma, Madzia.
No a, nie ma!
A tam jakaś spódniczka?
Obejdzie się! Te buty lubisz.
<laughs>
Spódniczek się zachciało. Masz, wyłaź stąd.
Nie, no, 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 no. O, o shit. A! Nie, nie bijemy go, nie?
Nie, ale ja po kulkę idę. Znaczy nie, bijemy, bijemy, ale ja chcę kulkę.
Aha.
Ej!
Excuse me, chciałam, chciała, <laughs> chciałam go pizgnąć, a on już nie żył.
Ty oberwiesz! Bezczelna jesteś.
Bo ty masz, o, żyćko, bo ty masz taki kop, że on po jednym kopie już.
No tak.
<laughs> No to. Umrę tu.
Czekaj, to trzeba wyczaić, wiem. Teraz.
Ja umrę. <clears throat> O! Madzia! Oddawaj mi tego gluta.
No chodź, ja się kręcę.
O!
O! Kulek pan! No pan chyba kpisz. Że ja pana będę tu karmić, oddawaj kulkę.
Co to jest? A czym mamy go karmić?
No właśnie, no ja nawet... O, no, no o papryczkach marzy.
Skąd my papryki znajdziemy?
Nie, jego się jakoś aktywowało, tylko ja nie pamiętam jak, wiesz? Czekaj, ja sobie tu kawałek, chodź do mnie tu bliżej.
No na prawo chyba musimy iść.
No na prawo, na prawo, tylko patrz skąd mu paprykę wytrzasnąć. No dobra, będziemy szły zaraz na prawo. Nie masz wrażenia, że to, co się obraca, to jest ser?
Yy, właśnie też o tym pomyślałam. Że jak chciałam powiedzieć, że ktoś użarł... O! Kur... Że ktoś użarł sera. No i co? I tu papryki nie ma.
Tutaj będzie, tylko... Nie, no ja nie będę mu durnemu nosić aż tam. Bo patrz, tutaj robisz, dzyndzasz i te papryki musisz mu zanieść.
O Jezu, ale trząsło. Mm-hmm. No chyba żort. Czekaj, Madzia, musisz na mnie... A. Ej, to jest... To miga!
No bo to ma wybuchnąć, o właśnie tak.
No chyba... Aha.
Dobra, to już nie pyk... Nie pyknie już, bo dał tylko dzwonki, słuchaj, dlatego, że trzeba byłoby mu zanieść dwie.
Wypluł? A to nie, nie ma jeszcze jednej?
No twoja wybuchła. Dobra, idź w prawo, bo ja umarłam.
O Jezu, Madzia, ty mnie nie zostawiaj tu.
No tu masz checkpoint na środku, to mnie wyciągnij.
O, chodź, Madzia.
O, żyćko.
Auć.
<laughs> Teraz ty obrywasz.
<laughs> Ej, ale to dziwnie, ja myślałam, że to będzie respiło te papryczki.
No bo to były do, roz- do zrespienia, ale tylko dwie, wiesz?
Łe.
Dobra, daruję sobie to. Jaka muzyka się załączyła nagle.
<laughs> O, a tu co?
Eee, oho, to będzie wesoło.
No. O Jezus Maria. O.
A nie idzie nam aż tak źle. Dobra, jedna kulka przegapiona, matko, tutaj będzie zakręcony ser.
No. O maga.
Dobra, punkty zebrane. A czekaj, ej, a czekaj na mnie.
Czekam na tym serzu.
<laughs>
<laughs>
To jest urocze, jak ja ciebie tam klepoczę po łbie.
Tak po łbie.
Ej, ty, czekaj, serze!
<laughs> O. Serze. O, nie, ukradło mnie. Czekaj, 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 czekaj.
O. Nie!
A tak myślę, że ja kogoś tutaj... E, dobra, już wracam po ciebie. <laughs> No, nam kolegów pozabijał.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę się synchronizować z serem.
<laughs>
O, nie! Madzia!
Aga!
Szpar... A ja żyję chyba.
Umieraj tam szybciej. A jak ty to, to przeżyłaś?
O, ja żyję! No bo ja spadłam na...
Co za fake?
Jak to jaki fake?
A, ja spadłam!
Madzia!
Chodź.
<laughs>
Dobra, czekaj, ja muszę tam na górę.
Ej, ej, bo tam chyba spadłam, bo to było całe.
Czekaj, bo ja jeszcze niżej upadłam niż mogłam. Dobra, wracam po swojemu.
<laughs> Nie patrz na mnie. Ja tu tylko polatam.
Ja na ciebie nie patrzę. Ty to oszukujesz jak zwykle.
<laughs> Nieprawda.
Prawda, prawda, to.
<laughs> O.
O, się załapałam. Dobra, kolego, weź ty się uspokój tu.
<laughs> I no hit, przysięgam. Dobra, jak się schodzi?
Nara. Spacja.
No. O. Spacja. Musiałam spację.
No bo ja spacją to robię, a ty tam nie wiem czym.
No właśnie nie wiem, którym przycisk przyciskiem. Obziu.
Dobra, mamy to.
Kwiotek. Wii! <laughs> Wii!
Za siebie mi się to nie podoba.
<laughs> O kurczaczki.
O, tu będzie kulka, jeżeli to zbierzemy, wiesz o tym.
Eee, no.
No tak.
Ja ci powiem tak. Życzę nam uh, powodzenia. Uh, uh, uh. O, chorobka. Auć. Nie. O. Ja już nie wiem, który... O. O ma...
No tylko wiesz co, tam został jeden, ja bym wróciła.
No tak, możemy wrócić.
Bo jednego to jednak szkoda.
Oh my god. Oh shit, majonez. O nie.
Mam! I ketchup! I musztardę!
Ketchup i musztardę, co?
No jak... No ty mówisz e, o majonez.
A, Madzia, w ogóle nie strzeliłam, bo ja często tak gadam, mówię, co ty mówisz?
No to ja mam i ketchup, i musztardę.
O, Jezu.
Umrę!
Nie.
Nie, jeszcze nie umarłam, ale idę. Jestem.
<laughs>
Ale mamy tą kulkę.
A halo, a moje żyćko?
Jakie żyćko? Nie ma żyćka dla ciebie, chodź.
No, i powinnam się odrodzić. <laughs> Nie ma żyćka. <laughs>
O, ja chcę prezent.
Jak ja to przy...
Weź tu wyczaj, kiedy to prezent robi. O, żyćko mamy, tylko że za dużo. Bo to byłoby szóste.
<laughs> No by było. Oh my godness.
Patrz jak...
A, a, nie żyje, Aga, idź!
Nie! Nie, Madzia!
A jaka cheaterka!
Czekaj.
Na laserum sobie skoczy. No cheaterka normalna, no.
Nie, Madzia!
Bardzo dobrze. I bardzo dobrze.
Madzia, ale ci, można tam tak stanąć, to cię nie weźmie.
No nie weźmie, nie weźmie.
<laughs> Jaka cheaterka.
No a co, nie? Au! No gdzie już od razu jeszcze dobrze się nie znalazłam, już w kostkę dostała żem.
Oh my god. <laughs>
Dobra, tutaj lasera nie ma przynajmniej, choć to jest bezpiecznie. Aha.
Nie, no Madzia, chce... chciałaś powiedzieć mi, że bezpiecznie jest?
No tak było.
A Guga wpadła tam, gdzie nie było kawałka sera?
A, dobra, on tu na środku się wiruje.
Po prostu...
Uspokój się!
<laughs> Spokój się.
Już.
<laughs> Madzia.
Dobra, idziemy jeszcze raz. <laughs>
Nie, no nie mogę.
Tylko wiesz, że to nasze ostatnie życie.
O kurczaczki.
No.
No!
No Aga! Nie! I cóż, bywa i tak.
<laughs> Nie. Madzia, i co teraz?
E, no nic, widzimy się za chwilę, jak dojdziemy do tego miejsca. Dobrze, kochani, powracamy, mamy przynajmniej cztery życia, więc może będzie teraz lepiej. Aga, robimy tak, że przy tym, przy jajku postój.
Dobra.
Przerwa w sensie, dobra, chodź. Czekaj, bo ja znowu się na ciebie zagapię, bo ty taka piękna dzisiaj.
O. <laughs> Ten mój mózg.
Ta.
O. Właśnie, bo jak my skaczemy razem.
A nie, to odejdź!
O! O nie.
I zostaw mój łeb w końcu.
<laughs>
Wiecie, ile razy ona mi po łbie teraz skakała? Chodź.
Nie, Madzia, ukradło mnie. Skacz, skacz. Po, po, aha. Jezu.
Chodź, Agnieszko.
Idę.
A ja tu czekam na ciebie.
Kurde, znowu przy tym edge'u. Nie wytrzymam, Madzia. O, ja po prostu nie wytrzymam.
Mam życie dla ciebie, jak coś.
Nie wytrzymam, Madzia. Znowu to samo zrobiłam.
No przepraszam, no.
Chciałam, chciałam przycitować.
Przecież nie wiem, dlaczego ja mam ciebie przepraszać.
<laughs> No właśnie, czemu? Ale to przez to, że chciałam przycitować. Znaczy przycitować. Chciałam tam...
A czekaj, bo ja oberwałam od tego gamonia.
A. Nie daj się, nie daj się. Madzia, dajesz, dajesz, nie przestajesz. <laughs>
No idź, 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 czekaj. Bo mnie to zaraz laserum profanum zrobi. Dobra, jestem, jest finish!
Jest!
Wow!
O Boże, Madzia, tak, zrobiłaś to. Brawo! Jest, jest, jest.
Udało się! I szalone densy.
No, ej, nie wiedziałam, że my tak blisko.
I zostaw mój łeb.
<laughs>
Ja nie wiem, co ty masz do tej mojej makówki.
Bo ona świeci.
No. Próbowałyśmy też znowu zdobyć tą, tą drugą, e, trzecią właściwie kulkę, tą z papryczkami, ale nie wyszło.
O. Tak. Nie. Się kapią.
<laughs>
<laughs> O, przynajmniej cię lokiem nie zasłaniam.
No, ale ładnie buzię twoją widać.
Tak.
Dobra, mamy to. I to już jak później biegłam, to nawet już nie patrzyłam, gdzie jest piąta kulka. Ja to gdzieś kiedyś najwyżej nadrobię.
<laughs> O Boże, to jest inohit? O, myślałam, że tego nie przejdziemy, a że byłyśmy tak blisko, to Madzia zrobiła pięknie.
Patrz, gdzie my już jesteśmy. Chodź.
No. To, że ten? Chciałam powiedzieć szef. <laughs> Boss?
Możliwe, że boss, chyba że po boku jeszcze coś będziemy tu robić. A czemu nam się to nie odpala właściwie, tak na dobrą sprawę? Jest.
Oho. Plu, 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 plu.
Moje kulki ze mnie wypadają!
<laughs>
Uuu.
Uuu. Oho, oho.
Okej. Idź na prawo, ja na lewo. Coś rybki dadzą. Łe, tylko dzwonki ja liczyłam, nie wiem, na skarby i majątek. Dobra, do następnego Vexa.
O.
Tu już nawet chyba kulek nawet nie ma, tu już będzie Vex, Vex i morderstwo.
<laughs> O nie. Ciekawe ile żyćków będzie. Pięć pewnie, nie? Standardowo.
Mm, tak mi się wydaje.
Chyba że nieskończone. Nie no, żartuję, na bossie nieskończone.
Nie, tutaj raczej nie.
Halo. Mm-mm.
A coś ja bym chciała?
Patrz, jaka grzybownia, ty.
Twoja zawziętość dostarczyła mi
Ale jak tu ładnie.
O.
wiele rozrywki. Ale to koniec!
Wyrzutniewki. Mm.
Idziemy w stronę świata.
O.
No siema.
Dotarłeś do centrum świata rzemiosła! Tylko po co? Żeby go uratować? Ocalić swoich przyjaciół? Spóźniłeś się! Całą imagisferę ogarnęła ciemność. Teraz to już kraina zamętu, a ja rządzę nią jako Bóg koszmarów!
Oho, ciekawe co będziemy mu robić. Co to on będzie robił?
Pewnie jak zwykle, bieganko, przeskakanko, o właśnie.
O nie!
Weksterminator!
Ja jestem po... A jestem po lewej. A to!
Dotarłeś do końca. To teraz czas na...
Łapcia!
koniec!
Rąsia! Aga, bierz i rzucaj w niego!
Wybuchowy powrót do przeszłości.
A! Uciekło.
Nie ruszaj się chwilę.
Masz. Pamiu.
Uważaj na Rąsia, a te łap i rzucaj. O. Masz. Przytul się do swojej kuleczki.
<laughs>
Cały świat zatrzęsie się od tego posada.
O, teraz będą dwie, dobra. Aga, łap. Łap jak najwięcej, żeby mu przygrzmocić.
Uciekło mi, uciekło mi.
Ej, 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 mielonka mnie tu do tego!
Trzeba było mnie nie wnerwiać.
To nie w... A! Madzia!
On drugą fazę załączył.
No, ukradło mi.
Kulcami.
Pojechało w drugą i ja byłam na edge'u.
O, to było do przewidzenia.
Kurwa.
Ej, no gdzie w drugą stronę nagle cofasz, jak ja tutaj skaczę, ty?
No właśnie, oszukuję.
Jełopę.
Nie wiesz, kiedy się poddać, co?
No weź, chamiu.
Okej, dobra, dawaj kuleczki, co bym ja cię mogła tutaj ugrzmotać.
Ała, ja już nic nie widzę, Madzia. Moje oczy.
Spróbuj postać przed tym.
O, będzie mielonka do przeskakiwania, uważaj.
Oho.
O, łap, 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 łap.
Nie ma!
W niego.
Masz, chamiu?
Pięknie, żyćko dostałaś, super.
Jej! <laughs>
I teraz ja powinnam dostać kulku do grzmotu. Będą dwie.
O, dwie chyba.
Będzie więcej. Aga, rzucaj czym możesz.
Nie odbierz...
O, masz, chamiu.
Dobra. Już jedna trzecia mu tylko została.
Pokażę ci, jaką mocą teraz władam.
Aga, dajesz.
<laughs> Daj, o!
Przeżyjemy to.
O!
Na kulce uważaj na razie. A, ja spadam!
Ten ruch ci się spodoba.
Poślizgłam się, żem ja! I na kulce mnie wrzuci teraz, jak się odrodzę.
Szmacianki słyną z uporu.
Zobaczysz.
<laughs> Ała, moje...
I czego ja u ciebie jestem? Idę u siebie.
Nie wiem.
Zwycięstwa nie pozwolę!
Moje oczy!
Moje też bolą. Co teraz on tu już nam da?
Mielonka?
No to już ostatnia faza.
Co tu się dzieje?
Ale dziś ze mnie zapalenie!
Jeju, ile kolców! Aga, na, na bok, na bok.
Wydajesz się smutny.
Dobra, ja na bok.
<laughs>
Wiem, co mogłoby cię podnieść na duchu.
Teraz ty na, ty na bok. No bo to trzeba patrzeć, która jest...
O! Mielonka!
A! Faza kolców! Nie, nie mielonka!
Podobają ci się moje zmiany?
Nie!
Poczekaj, aż zobaczysz, co zrobię ze światem rzemiosła.
Nie! Dawaj kulkę, hamu, chamiu!
O, właśnie, kulko, o, będzie kulka, będzie kulka. On w takim miejscu dał tą kulkę, że jej nie wezmę. Dobra, mam.
Łapą!
Umarłam, Aga, jeszcze jak ty go skulkujesz teraz.
Nie ma... Łapą! Nie, nie, nie.
Też.
Łapą mnie chciał i ja skoczyłam na kolce. Kurde, pieczone.
Ha!
Czekaj, idę do siebie.
Myślisz, że tylko ty tu umiesz skakać?
No?
Ty, chamiu.
Matka, co za fazę teraz nam załączy?
Daj kulki, daj, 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 daj.
Dobra, do kulki! Trzeba łapać.
Masz, chamiu? O!
A moja kulka spadła. Aga, łap swoją.
Masz.
Ej, nie wiesz, kiedy się poddać, co?
Ej! <laughs> Nie.
Jeszcze jedna, a! Jeszcze jedna kulka i on umrze.
O!
Uważaj na kolce!
Ty papuciaj.
Właśnie, a! Oberwałam dwa razy kolcoma.
O! O!
Dobra, będzie kulka. Tylko jak zwykle u mnie i nie tam, gdzie trzeba.
O!
A nie złapałam i umarłam.
Co? Madzia!
Matko, mówię, jeszcze jedna kulka tylko.
Nie! Boże, jak ile tu się dzieje, już oczy bolą tych kolorów.
Niech on daje te kulki wreszcie.
Dawaj, chamiu.
Bo jeszcze jedna albo dwie kulki i on umiera. O, będzie kulka, dobra.
O, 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 chodź.
Daj tych kulków tak dużo, co? O, właśnie.
O.
Jest! Aga, ty go zabiłaś!
O, <laughs> ty zabiłaś.
Yeah!
Tak nie można! To jest mój świat!
Jej, Madzia, jej! Za pierwszym razem!
Udało się?
Nie jesteśmy takie lamy jednak. <laughs>
<laughs> Jakoś się udało.
Haha, od samego początku wiedziałam, że ci się uda.
O, o maga.
No, może nie od samego początku, ale tak czy siak wiedziałam.
O, dobrze. O ty! Już myślałam, że nas tak pochwaliła.
Chodź, no to wracamy.
O, Jezu, ale było trudno.
Finish! Jej!
Jej! <laughs> Ju! <laughs>
Ale się udało.
No tak.
I patrz, nie musiałyśmy powtarzać.
No. To rekompensata za tego fiflaka tamtego.
O, tak, w poprzednim odcinku, tak.
<laughs> A co to jest?
Ubranko dostałaś.
Zielone ubranko. Hmm.
I ciekawe, co teraz?
Oho. <laughs> Aha, a to, a czemu ja mam to, a nie ty?
No bo ty jesteś wygraną. Ty go zabiłaś i ty zwyciężyłaś.
Aha. <laughs> A ja taka jestem przyzwyczajona, że Madzia zawsze. <laughs> I mówię, ej, a co ja otrzymam?
Jak jest zawsze, jak jesteśmy u tego, u Zumzuma, to ty najwięcej punktów zawsze łapiesz.
<laughs> Zum, zuma. Bo to wiesz, to jest być albo nie być moich butów.
Bo to na buty. No.
<laughs> Nie no, hit, przysięgam. Oh my god.
I co teraz?
Nowy świat?
Nie no, już skończyłyśmy.
Powróci.
Myślałeś, że mnie pokonałeś?
Ty chamiu.
Jestem teraz jeszcze silniejszy! Dopóki mój wichrzyciel stoi, nic mnie nie ruszy!
Ło!
Nie widzisz? Jestem już wszędzie! Klękaj przed swoim nowym bogiem!
Matko, jeszcze dwa kolejne poziomy.
O kurcze.
O, patrz.
To czyli to nie koniec gry?
Jeszcze nie.
Ale ogólnie to jeszcze mamy jakiś świat do zrobienia?
To znaczy w każdym świecie... Patrz, komu w drogę, temu Vex. Matko, my w każdym świecie jeszcze mamy do zrobienia... O, czekaj, te kulki trzeba powytegowywać. Do zrobienia takie plansze, gdzie masz po dwanaście kulek na jedną planszę, wiesz?
Aha.
No.
<clears throat>
Chodź tutaj jeszcze chcę zobaczyć to. Co to jest? Aha, to nie zobaczę, póki jest zablokowane. To jest rakieta, podróżuj, ale to po tych światach chyba tylko możemy podróżować. Czekaj, zobaczę.
Hmm.
Tak, bo my jesteśmy, patrzę, w świecie rzemiosła. No i w każdym świecie, słuchaj, tutaj najpierw się później przeniesiemy do wyniosłego wierchu. Tam mamy osiem kulek do zdobycia jeszcze. E, potem jest gigantyczny gąszcz, tam jest chyba z dwanaście kulek, czy trzynaście. Tu zostało jeszcze też dziesięć kul w tym podmorskim. E, I tutaj dziesięć, nie? No, a tutaj nie ma tego dodatkowego świata, na to wychodzi.
Aha. Oho, i wyszły. <laughs>
No wyszło, no bo nie lecimy teraz, nie?
O, rozmyśliły się.
Właśnie zastanawiam się, czy tutaj do tego Vexa iść teraz, czy poczekać do kolejnego odcinka już. Dobra, chodź, spróbuję, zobaczymy, z czym to się je. Najwyżej w kolejnym odcinku to powtórzymy.
Tak.
<laughs> Komu w drogę temu Vex? Yes, yes, yes.
Znaczy ja się obawiam, że tutaj... Żeby nie było to na końcu znowu bossa, wiesz?
Oho, myślisz?
O, zobaczymy. A, kto to wie?
Kto to wie? Kto to widział, kto to wie? Oho.
Zamęt dotarł już wszędzie. Vex rozgości się tu na dobre, jeśli go szybko nie powstrzymasz. Pamiętaj, wciąż krąży w tobie energia imagisfery. Ta sama, której Vex użył do uruchomienia machiny. Energia nadal jest częścią ciebie. To prawdziwa moc włóczkowego rycerza. Służymy wielkiej sprawie. Wiem, że ci się uda.
Ui! <laughs>
O matko, nie mówcie, że to będzie na czas.
Witaj w niewesołym miasteczku
Jezu!
A czemu to urywa?
Vexa.
E, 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 co to by miało być?
Co za przełomowe widowisko!
Halo! Ma!
Tak, to jednak jest na czas, tak jak rozmawiałyśmy o tym.
A to jest tragizm.
Ej, czemu to są wszystkie Stefany, które do tej pory spotkaliśmy? Zostaw mój łeb!
A ty dokąd się wybierasz, Sackboy?
<laughs> Gdzie teraz?
Prawo! Prosto!
<laughs> Jak idą? Ła! Madzia, ja już się pogubiłam.
Ała!
<laughs>
No czemu ja oberwała?
Oh my god.
Teraz tam? Jakie to jest dziwne.
No.
Dobra, chociaż punkty nabiłyśmy, chodź.
Nagrody i pożyczka.
Wow! Nie, pan nie! Nie, plumkaj pan! Spadnę!
O!
No, musisz iść tam dalej.
Czekaj, ta, tu na prawo, nie?
Tak, tak. Nie, bo ja chciałam właśnie zrobić to, co ty zrobiłaś.
O nie! Masz chamiu.
O, tam jest kulka, weźmiesz?
<laughs> Weźmiesz.
O, jest piękna!
Kuli.
<laughs>
Halo! To nie było miłe.
Ale to druga, patrz, pierwszą już gdzieś trafiło.
A gdzie, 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 gdzie mam się odrodzić?
Nigdzie, idziesz dalej!
Ja chcę cię odrodzić.
Później. Tak tu.
O nie!
No teraz się odrodzimy razem.
Co się stało? Uciekniesz mi!
Aaaa.
Co za nieoczekiwany zwrot!
Gdzie była pierwsza kulka?
Madzia. Krejza. A jak ja tam przeżyłam?
Dobra, ale tutaj przy...
Jak on mnie wypluł?
Ej, ja nie mam pojęcia, jak to się stało.
<laughs> O.
Dobra, tylko ja raz oberwałam jak coś, więc ja mogę...
A wiesz, że u mnie pokazało, że umarłaś?
No jakim cudem? Czekaj, tu są dwie te do kulki.
No.
Ja bym je chciała złapać.
Mam.
Też mam. Jakie osiem?
<laughs>
Dobra, może jeszcze gdzieś dalej będą. Nie gadaj, że tam ja widzę finish.
Co?
Ups, ostrzegałem, że to niewesołe
Szuja.
<laughs> Jakie osiem?
miasteczko.
<laughs> No bo jakie osiem? Jak z reguły jest pięć albo cztery, a tu osiem.
<laughs> Osiem.
O, tutaj są kolejne, widzisz?
Mhm.
O.
Ciekawe jestem, czy wszystkie złapiemy. Idziemy na lewo czy na prawo?
Czekaj, tu musimy. Na lewo. <laughs> Byłam tam bliżej.
O Boże!
Żywiołmagedon!
O, panie! Ała! Gdzie w plecy ty?
O! O!
Ej.
Umrzyło. Ej, wszystkie jesteśmy tąpnięte.
Dobra, chodź ciągniem.
Znaczy obydwie. Wszystkie. <laughs> Pizgło nas.
Kulka! I to cała.
O! Mamy.
Dobra, chyba o to chodziło.
Uhu!
Ej, gdzie my jesteśmy?
Pora zagrać w koło zamętu.
My?
Zakręć i zobacz, co wygra.
<gasps> Ciekawe, czy wygramy. Miliony.
Ta, potwory.
No raczej.
No, czemu mnie to nie dziwi?
Farciarz, wygrałeś mocnych wrogów.
Uh. O.
Coś poszło nie tak.
O, thank you, thank you.
Sackboy wciąż żyje.
No tak.
Zakręćmy jeszcze raz.
Aha.
Nie!
<gasps> No już jesteśmy tąpnięte.
E! To nie fair! Właśnie, wystarczy.
No halo.
Wspaniała nagroda. Dam ci się rozpruć
O nie.
Oj, to jeszcze jest ten, co
przyjemniaczkowi.
Tela.
strzela właśnie, ale jak zwykle na mnie, no to tego możesz tam umocnić.
<laughs> O.
Rozczarowujesz mnie, ale to nie koniec gry.
Ile punktów? Tylko niech będzie o trzech razy sztuka.
Ui.
I teraz nagroda. Jest nagroda!
O, thank you.
Ej, ej, bo on oszukuje.
Co? Ej, halo.
Widzisz?
On poprawiał.
Kompletnie uczciwa
O nie, uważaj, bo
Tak się nie bawi.
przyjęła się ta gra losowa.
wirnik, wirnik.
Nie żyje!
O, kurczę. O, nie.
Agata, masz takiego, tego, tego... O, już żyje.
Takiego, tego, tego, co?
No właśnie to zebrałaś chyba już.
<laughs> A.
Nie trzymasz się zasad, Sackboyu.
To chyba była pałeczka do bicia, tak mi się wydaje.
Może teraz zacznę.
No ile razy ty się jeszcze będziesz z tym bawił?
On oszukuje.
Halo!
No patrz.
Co? Jak to wolność?
Ta?
Jej, wolność!
<laughs>
To będę musiał cię puścić.
Jej!
O Jezu, ale żożoba.
Jaki śmieszny.
Madzia.
And... Pa, pa! No a ty czy tamto to, to nie zebrałaś?
No bo <laughs> zapatrzyłam się na ciebie.
Obijania się! Sackboyu!
<laughs> Gdzie ja jestem?
E, a, bo ja wypłyłam do przodu, ja myślałam, że biegniesz za mną.
<laughs> O, to weźmiecie.
Matko, to są te, te jopki. A i to jeszcze jest na czas, nie!
A to jest na czas, no.
Ej, kulka moja, ty! Chamiu.
<laughs> No nie, ja tam jednego nie znalazłyśmy.
Właśnie nie wiem, czy myśmy nie znalazły, czy...
Znaczy tamto, co ominęłam u góry. Jezu, ale żożoba dziś za duża.
Wreszcie światło na końcu tunelu.
Masa... I jeszcze znowu ciufcia ta przeklęta!
Lepiej uciekaj, ślimaku! To połączenie bezpośrednie.
<laughs>
Wracaj.
O.
I chodź, uciekamy. Ej!
To, aha.
I, idź, idź!
Tylko ostrożnie.
Oh my god. Ej, wiesz dlaczego? Bo się znowu pomyliliśmy z postaciami, to myślałaś chyba, że jestem, że jesteś mną.
Tak, e, wcześniej tak.
I spadłaś.
Wcześniej dlatego. E, d, d, d.
O Boże, żożobo.
E, d, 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 no,
<laughs>
no bo to, to, to się kręci, wierci. Do domu daleko.
Oje.
Kulka! Nie, to... Ale miałam kulkę!
Madzia. Kulka i... O.
No cóż, ale to jest bardzo dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Czyli tą planszę sobie powtórzymy w kolejnym, no i chyba już to będzie ostateczne również starcie z Vexem.
Tak.
No zobaczymy. W każdym razie ze mną była Aga i byłam sobie ja, tak więc trzymajcie się, no i cześć.
Bum. Pa, pa.